Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W kolejnym odcinku na temat handlu, ale i nie tylko. Dzisiaj porozmawiamy sobie o urodzinach FUT. No i jak urodziny FUT, to trzeba było zrobić jakiś challenge. I dzisiaj już od godziny około godziny 23, no bo gdzieś wtedy zaczniemy grać nasz challenge FUT Champions. I teraz to jest skład, którym zagramy. Jak on powstał? Zostało zrobione tak, została otwarta paczka za 750 tysięcy ze sklepu, bo widzowie mnie namówili, nie wypadło z niej totalnie nic. W sensie najlepszym trafem jest Dudek, to jest w sumie jedyna karta z tej paczki, która wylądowała w tym składzie. Otworzyliśmy kilka paczek kampanii i kilka tych pików versus i w taki sposób pojawił się w tym składzie Ronaldo, Dumfries, Renard oraz Julie był inny, no ale umówiliśmy się z czatem, że mogę wybrać, wrzucić po prostu tego. Wpadł też jakiś Firmino, Barrios, McManaman, bo były jakieś piki z Hero robione, tak? Zostało też otwarte 11 ikon. Wiem, że tutaj nie widzicie 11 ikon, bo macie tutaj 5, 6, 7, 8, 9, ale wypadło mi dwóch Sanchezów, tak? Czyli no automatycznie nie mogę jednego dać i dwa razy, w ogóle trzech Sanchezów, bo dwa razy wypadł mi ten Sanchez na lewym skrzydle i mam jeszcze tego Sancheza na NC, więc on zostaje. Dzisiaj jeszcze na streamie dorobimy jeszcze jedną ikonę i jeszcze jedną paczkę albo pika. Tak, bo tutaj są dwa miejsca, które zostały. I takim składem zmierzymy się w FUT Champions. No oczywiście widać, że najbardziej potrzebujemy za tego mura kogoś wsadzić. No i raczej do środka pola. No ale zobaczymy, jak to będzie. Wszystkie karty są oczywiście pierwszym właścicielem, żeby nie było. Mają jeden mecz rozegrany, bo gdzieś wlazłem tym składem. Tak, no ale jak widzicie, wszystko jest pierwszy właściciel 0 albo jeden meczów rozegranych. Gdzieś chyba jakąś kartkę skipowałem, czy jakiegoś zawodnika tym składem. Więc takim składem będziemy grali nasz challenge. Ale teraz przejdźmy do tego, co się zmieniło, bo mamy nowy sezon, a nowy sezon tym razem to są dymy. Tak? Oprócz tego, że dostaliśmy bardzo fajne karty, bo no za pierwsze 5 leveli, no to nie oszukujmy się, nic tutaj nie ma, ale na dzień dobry Bellerin, rakieta plus wrzutki. Karta wygląda całkiem fajnie i w końcu będzie jakiś porządny prawy obrońca z La Ligi oczywiście. Do tego 5 gwiazdek słabszej nogi i to myślę odda, jakbyście go chcieli na przykład na ławkę dać, tak? Fajnie jest mieć zawodnika, który ma 5 gwiazdek słabszej nogi na obronie. Kolejny poziom, 2 razy 85, 3 razy 84, nic tutaj nie ma ciekawego, ale McKennie już wygląda fajnie. Bateryjka, do tego hak.
Gang Gullita, można powiedzieć nawet nie tak dużo brakuje do gangu Nainggolana. Do tego 5 gwiazdek sztuczek, wysoka, wysoka, 185 cm, zwinność 83, równowaga 85. Tak naprawdę wszystko oprócz rzutów karnych ocenione naprawdę fajnie. Kolejna paczka za 25 level 20 razy 83 lub 3 razy 87. I tym razem, z racji tego, że otwierałem te paczki 3 razy 87, to raczej skuszę się na 20 razy 83. Może przesunę tutaj kamerkę, żeby wam było to lepiej widać. Kolejna karta jest do wyboru Insigne 1 lub Insigne 2. W statach nie różnią się niczym, ale czym one się różnią? No tym, że jeden ma 5 gwiazdek sztuczek, jak widzicie, tak? A drugi ma 5 gwiazdek słabszej nogi. No oczywiście dla mnie sztuczki są ważniejsze, jeżeli chodzi o skrzydłowego. Karta, nie ma się co przyczepić, bardzo fajna. Następnie za 35 poziom paczka z piłkarzem urodzin Ultimate lub 10 razy 85. No ja standardowo biorę 10 razy 85 oczywiście. No i za ostatni poziom mamy ikona Centurion i te inne ikony wszystkie specjalne. Nie widzę tutaj ikony podstawowej, co może bardzo fajnie o tym świadczyć. Czyli za 40 poziom nie dostaniemy zwykłej ikony. Co prawda jeden z trzech to jest, no ale w końcu niezwykła ikona. Tak, za 39 20 razy 84, za 38 7 razy 85. Ten sezon trwa aż 40 dni, czyli to będzie 5 tygodni. Spoko nagrody. W końcu coś się zaczęło dziać w tej FIFA i EA uznało, że w końcu można coś dać. Ale oprócz tego, że jest sezon, tak, no to jeszcze jest zmiana w nagrodach. Teraz zobaczcie. Przejdźmy sobie najpierw do tych wcześniejszych dywizji. Tak, w czwartej dywizji na przykład została dodana paczka 3 razy 85, 4 razy 84. W trzeciej dywizji została dodana paczka 5 razy 84, 2 razy 86. To wydaje mi się, że to już jest dosyć ciekawa sprawa. W drugiej lidze mamy 2 razy 80, 3 razy 86 i takich paczek mamy dwie. W lidze pierwszej mamy 4 razy 85, 2 razy 87 i w lidze elitarnej w końcu opłaca się pocić, bo mamy 4 razy 87 plus i 7 razy 85 plus. I tutaj warto jest wspomnieć też o tym, że jeżeli sobie weźmiecie opcję niewymienną, to macie dwa razy te paczki, czyli tak naprawdę dostajecie za każdy tydzień 8 kart 87+ i 14 kart 85+. Według mnie w końcu ludzie będą chcieli grać Rivalsy. Tak, osobiście mam zamiar dobić elitę do kolejnych nagród. No i my sobie zostaniemy z tymi nagrodami. Myk jest taki, że usuwają piki za elitę. Tak? No te piki, nie oszukujmy się, już jakieś fantastyczne nie były, rzadko co z tego dropiło. Musieliby mocno pociągnąć ten pik, na przykład na 86+. No ale nie chcą tego robić. Tak, więc oczywiście mogą to tak zostawić. Jest jeszcze jakaś trzecia opcja? A, jeszcze trzecia opcja. Tak, czyli mamy po jednej paczce. Nie, też mam 2 razy 87, 2 razy 87 plus i 45 tysięcy. No to zastanowię się, czy tej opcji nie będę wybierał. No bo jeżeli mam i tak dwa razy te karty, te paczki, a z tych paczek za 100, za 50, za 35 nic nie dropi, to 45 tysięcy coinsów jak najbardziej to może wszystko fajnie uratować, tak? No bo tak naprawdę tylko poświęcamy te trzy gówniane paczki, a mamy 45 tysięcy. I to są główne zmiany, które nastały, oprócz patcha, gdzie zostało znerfione wszystko. Ale już od tego nie będę omawiał po prostu praktycznie każdy styl gry. Jeszcze możemy powiedzieć sobie o zadaniach, tak, czyli mamy Puchar MLS, cały czas on trwa. Mamy tutaj też za oglądanie 16-17 marca teraz, czyli w sumie jutro i pojutrze. Tak, kolejne z MLS-u. Mamy dzienne logowanie, które przepalacie jedną brązową kartę i za całość, tak, widzicie, tutaj mamy nagrody. I za całość jest 20 razy 83 plus. No i tutaj było trzeba robić jakieś te wyzwania codzienne, ja tego akurat nie robiłem. Dodatkowo premia Mistrzostw FUT, czyli znowu 20 razy 84 za wszystko. No i po kolei macie paczuszki, tak, za wygrane i za zagranie meczów. Całość standardowo kończy się tymi czerwonymi upgrade'ami. La Liga versus rasizm. Ok. Jest też urodzinowy Kolo Muani. I tutaj ta karta jest niesamowita, bo mamy 4 na 5, ale zobaczcie te style gry. Mamy te ariale, one się bodajże nazywają, i power shoty. Do tego ta karta Kolo Muaniego jest niesamowita. Według mnie. Wygląda fantastycznie i w wielu po prostu klubach on będzie podstawowy. I teraz co trzeba zrobić? Trzeba zagrać mecze z Hectorem Bellerinem, tak? Trzeba zagrać mecze z McKennim, spoko. Trzeba zagrać mecze z Insigne.
No i trzeba zagrać z nimi wszystkimi trzema te mecze i wtedy odblokowujecie oprócz paczek, odblokowujecie również tego Kolo Muaniego. Mamy też oczywiście stroje w sklepie, bo jej by nie przeżyło, jeżeli by czegoś nie wcisnęło graczom. I za stroje mamy dodatkowy exp. A teraz przejdźmy do tego, co związane z urodzinami FUT. No i przechodzimy stricte do urodzin FUT, czyli znamy już całą drużynę, która będzie prezentowała się w taki sposób. I no na pewno największą gwiazdą tej drużyny będzie Messi, który ma mieć fineski podobno i tego zygzaka, jak ja na to mówię, 5 na 5 na pozycji CF. Do tego Kevin De Bruyne, trivelki i podania, 5 skill move'a, Benzema w dwóch odsłonach, czyli w wersji 5 skill move i 5 weak foot. Do tego Morgan, Saka, Saka też w dwóch wersjach, 4 na 5 albo 5 na 4, Son 5 skill move'a, Araujo 5 weak foota, do tego bloki i Ariale. Diogo Jota, czyli jeden z fajniejszych zawodników, jeżeli chodzi o Liverpool, przynajmniej według mnie bardzo dobrze mi się nim grało. Co prawda te playstyle według mnie do mnie totalnie nie przemawiają, ale ma mieć 5 skill move'a. Rodrigo, czyli coś, co każdy fan Realu będzie chciał mieć w swoim klubie. 5 weak fooda, bo on i tak ma 5 gwiazdek sztuczek, z tego co pamiętam chyba. Tak? Jota będzie miał chyba 5 na 5, Rodrigo chyba też. Sorry, nie, Rodrigo 5 na 4 albo 4 na 5, tak? Bo obok jest Rodrigo, który ma mieć 5 weak fooda. Barella 5 weak fooda, Met 5 weak fooda, Pajor, tak? Czyli mamy kolejną Polkę, czyli skład polskiej reprezentacji staje się coraz bardziej silny. 5 skill move'a, 5 skill move'a albo 5 weak fooda Lavella, Milinkovic Savic 5 skill move'a, 5 skill move'a na Kimpembe. No i ten Kimpembe może być ciekawy, aczkolwiek on nie ma jakichś fantastycznych playstyle, jeżeli chodzi o obrońcę. Do tego oczywiście Boy, Gosens w dwóch wersjach, Felipe Anderson w dwóch wersjach i Stach. Oczywiście będą też SBC-ki, ale będą też ikony. Jak w tamtym evencie były Hero, tak teraz muszą być ikony. Ma być Thierry Henry, ma być Ruud Gullit, ale to nie są wszystkie ikony, bo oprócz Gullita i Henry'ego, którego wam pokazałem, ma być Bergkamp, Carlos Alberto, Van der Sar, Van Nistelrooy, Blanc, Klose, Zambrotta i Keane. I teraz tak, każda karta ma mieć dwie wersje.
Ale wydaje mi się, że zamiast dawać ikony graczom typu Henry dostał już Thundera, Gullit dostał Centuriona, Van der Sar dostał Thundera, Klose dostał kartę świąteczną, Keane dostał kartę świąteczną, to mogliby dawać to piłkarzom typu, czy piłkarkom typu Abili, która nie dostała żadnej karty. Kto jeszcze nie dostał? Charlton nie dostał żadnej karty. Czyli ja bym był za tym, że po prostu najpierw, oprócz tego, że no wiadomo, oni chcą nakręcić ten event. Gullit w ogóle ma mieć 5 na 5, tak jak Messi, z tego co widziałem. No ale wracając, żeby dawali to piłkarzom, którzy, czy piłkarkom, które jeszcze tych kart specjalnych nie mieli, bo wyjdzie znowu na to, że jedna ikona będzie miała 10 wersji, a druga będzie miała jedną. Dodatkowo wiemy też, że na urodziny FUT dostaniemy na dowolną pozycję ewolucję, która zrobi nam 5 skill move'a i ustawi technicala. No ja mówię na to zygzaki, tak? No i to jest fajna sytuacja, tak? Nie wiemy za bardzo nic o tej ewolucji, ile tego będzie. Krąży też jakaś plota na temat ewolucji na LW, bo widziałem, że trochę osób inwestuje w to. Jeżeli chodzi w ogóle o inwestowanie, to czym się najlepiej zająć? Według mnie tą drużyną po prostu. Czyli patrzycie, na przykład Boy dla mnie wygląda jak bardzo fajna inwestycja. Kolejna osoba, która wygląda jak bardzo fajna inwestycja, a nie będzie według mnie jakaś turbo droga, to może być Gosens na przykład, tak? Felipe Anderson. Kimpembe będzie bardzo drogi, ale myślę, że też odbije. To samo tyczy się Barelli. Pamiętajcie, że ludziom nie chciało się za bardzo teraz otwierać paczek, bo te karty, które oni wrócili, były po prostu średnie. Dodatkowo ostatnim czasem spadło się trochę informom, już trochę one odbiły, ale niedługo kończy się 10 razy 83. Niedługo. Mam na myśli, że nie wiem, czy dzisiaj, czy tak, czy za chwilkę. Czekajcie, to jest 83 player pick. Każdemu polecam, żeby sobie zrobił, jeżeli jeszcze nie zrobił tego. 80 pick zostaje. 10 razy 83. Kończy się za 28 godzin, tak? Czyli najprawdopodobniej jutro o godzinie 19 wejdzie jakiś inny upgrade SBC i jeżeli on będzie wymagał informów, to te informy pójdą do góry, głównie dlatego, że ludzie teraz będą to robić. Czyli na pewno fajną opcją są informy, fajną opcją są overale, dlatego że bardzo fajną kartę dostał na przykład Bastoni, według mnie. No i jak on dostanie to plus 3, no to on stanowczo będzie lepszy od Akanjiego, tak? Jego będzie można na spokojnie porównywać z Ferdinandem. I teraz, żeby pewnie część osób powie, no gadasz totalne głupoty, ale jeżeli sobie damy Ferdinanda, Mówię o tym Ferdinandzie Toty, tak? No to z założenia, jeżeli będzie dostawał plus 3, pace 86-87, strzały według mnie u obrońcy są totalnie nieważne, tak? Ale idźmy dalej. Podania 83 do 70, dribbling 83-77, def 84-93 i fizyka. W fizyczności jest bodajże plus 2, to w ogóle będzie 92 do 90, czyli tak naprawdę oprócz strzałów, no i delikatnie oprócz tempa, ten Bastoni będzie miał staty jak Ferdinand. Wiadomo, że tutaj chodzi też o sylwetkę w grze, zobaczymy, jak będzie ten Bastoni się prezentował, ale dokładnie te same playstyle będą mieli praktycznie tą samą ocenę ogólną po statystykach, na pewno go Bastoni przeskoczy, bo już mu niedaleko brakuje. No i na pewno będzie lepszy jak Akanji. Warunek jest taki, że Inter musi to wygrać. Jeżeli chodzi o pozostałe ciekawe SBC, na które ludzie czekają, to na pewno skończenie Depaya i Felixa. Ja osobiście zacząłem Felixa, zostało mi kilka wyzwań, jak dzisiaj zrobię opening, to będę wtedy skupował Felixa. Ludzie powinni się wystrzelić z paczkami na rynek, przez co ceny overalli powinny być fajnie ścinane. Dodatkowo mamy jeszcze SBC, zobaczcie, zostało na 2 dni jeszcze ten pik, tak? Została na 2 dni ikona, czyli ludzie będą mieli na co mielić duplikaty. Został jeszcze na przykład Jaszyn, tak? No jeżeli, no jak nie lubicie Jaszyna, czy nie chcecie go robić, no spoko, no ale jest, tak? Jest to niezły obrońca, bo grali nim normalnie na turniejach. Jest mix kampania, jest Jairzinho, którego myślę, że nikt poważnie nie będzie robić. Jest ewentualnie Hojlund na przepałkę. No i tych kart tak naprawdę trochę jest, żeby to przepalać, więc overale, jeżeli ludziom będą leciały duplikaty, to na pewno coś tam będą musieli podbierać. Najlepiej myślę, że 84, 5, 6 plus informy, ale to nie wszystko. Dlaczego? Bo trzeba pamiętać, że cały czas bawimy się w fantasy. Lizarazu ma wszystko, tak? Nic się nie da z tą kartą zrobić. Mendy, czy Real wygra 4-0 z Osasuną, zobaczymy, ale Mendy jest turbo drogi, nie brałbym go. City, niemożliwe dla mnie, że wygra 6-0 z Brighton na wyjeździe, to samo się tyczy Teveza. Jeżeli chodzi o Risa, 3-0, 3 gole w 2 mecze. No powiem tak, ten Manchester City i Chelsea nawet nie najgorzej ostatnio zagrało, a Arsenal ostatnio zagrał źle, co by było bardzo memowe, gdyby wygrywając 6-0 pierwszy mecz, nie udało im się wszystkiego zrobić. Barcelona, sorry, Real Madryt, Osasuna, no to no, obstawiam jeden win na pewno, być może nawet Schneider dostanie plus 2. Tak, Griezmann ma szansę na plus 2, dlatego że ma szansę na gola albo asystę i 2 winy, o ile Atletico wygra z Barceloną. Wernera nie omawiamy, no ale przejdźmy do tych kart tak naprawdę, co najbardziej nas interesują, no bo te karty sobie mogę omawiać, ale one tak naprawdę albo nie mają szans, no albo się na nich po prostu już nie da według mnie zarobić. Co innego tyczy się na przykład Aspasa, tak? Bo on Jeżeli Celta Vigo wygra z Sevillą, to on dostaje plus 2. Czy wystąpi? No według mnie musi wystąpić. W tym momencie cena 34 tysiące. Jeżeli sobie zjedziemy w dół, to 90 są po 39 powiedzmy, a 90 po 54 tysiące. Dodatkowo wydaje mi się, że EA już będzie powoli odchodzić od podstawowych hero, już odeszli i od podstawowych ikon mogą odejść, co oznacza, że będą mogli bardziej podkręcić wymagania w SBC na przykład o ikonę. I mogą na przykład zrobić paczkę z dowolną ikoną prócz ikony zwykłej i wtedy mogą podkręcić i te overale spokojnie sobie wrócą na te 40-45 tysięcy. Więc według mnie Iago Aspas jest bardzo fajną inwestycją. Ogólnie karty kobiet też są fajną inwestycją, bo kobiety dużo rzadziej grają. Zwłaszcza ta Stanway wydaje się fajną inwestycją. Candreva. Winy, wbrew pozorom jest to możliwe, ale bardzo według mnie mało możliwe. Został mu jeden występ i on będzie na poziomie karty 90. W tym momencie ma cenę kilka tysięcy niższą niż karta 90, która jest w kryzysie, bo tutaj nie boimy się tego powiedzieć, że te karty są po prostu w kryzysie, bo jeżeli odpalicie sobie takiego Lewuska i odpalicie sobie jego cenę z 14 dni, to jak zobaczycie, to cały czas wcześniej to te karty były powyżej 40-44 tysięcy. I one teraz pospadały tak naprawdę, później znowu odbiły do ponad 40 tysięcy i znowu spadły na jakieś 38, więc cały czas na tym Candrevie będzie można fajnie zarobić. Madsen, kolejna karta, która według mnie da zarobić, dlatego że jeden występ i będzie miał 90 overalla, a sam Madsen w tym momencie 57 tysięcy coinsów. Do tego on ma Shopa i ma też tego Jokeja, więc no karta naprawdę, naprawdę fajna. 3 na 4 to bardziej Boyle i jego wzrost 168, ale patrzę na to, że gram oną Battle cały czas, ona jest jeszcze niższa i ona sobie świetnie daje radę. Myślę, że równie dobrze będzie sobie dawał radę kolega Madsen. Co prawda nie ma jakichś skoków, ale ma playstyle też na podanie i na bieg. Do tego ma baterię, więc może zapindalać w to i we w to. Kolejna fajna karta na inwestycje, ten Marmosz. 6 goli, no patrząc na ich rywali, jeżeli strzelą 2, 3 gole, 2 gole powiedzmy z Borussią, jestem w stanie wierzyć, że strzelą to Unionowi. Dodatkowo jeden występ brakuje mu do kolejnego upa, czyli do oceny 90 i on jest stanowczo najtańszy z tych wszystkich kart, jak widzieliście. Jeżeli chodzi o Gündogana, według mnie Spokojnie, 2 winy, bo Las Palmas albo Atletico powinno zostać klepnięte. Gol albo asysta, nie skomentujmy ostatniego strzału z karnego Gündogana, ale jest szansa. I 3 występy jest szansa, czyli Gündogan realnie na 92 oceny może skoczyć. A w tym momencie kosztuje 245 tysięcy. Pedro Porro, zostały 2 mecze z Fulham i Luton Town. Nie wierzę, że oni nie strzelą 4 goli. Problem jest trochę inny. Oni muszą zachować czyste konto, co nie jest... Nie, sorry, czyste konto już zachowali. Aha, dobra, bo on dostał pojedynczego upa zamiast chyba podwójnego. Jeden występ będzie mu brakowało, z tego co pamiętam, bo on i tu, i tu zagrał. To już tutaj się nie odświeżyło. I brakuje 4 goli. Całkiem przyjemnie. Kolejna karta, Orban, tak? 5 goli na... Myślę, że 5 goli jak najbardziej do zrobienia, występ jak najbardziej do zrobienia, czyli będzie miał szansę na 91 overalla, czyli da się jeszcze na tej karcie sporo wycisnąć. Reszta kart Konate, ludzie totalnie spanikowali, bo Konate nie znalazł się w kadrze meczowej. Na ostatni mecz City i on spadł do 240 tysięcy, ale o czym warto pamiętać? Tego meczu nie ma. Jest dopiero ten mecz 31 marca, jeżeli chodzi o ligowe zmagania, więc Konate ma od tego czasu 16 dni na wydobrzenie, gdzie to było jakieś podobno niezagroźna kontuzja i po prostu Klopp go wolał przytrzymać, tak? Molina, no tutaj uważam tą kartę za bardzo ryzykowną, bo uważam, że mecz Atletico Barcelona to będzie na żyletki mecz. Couto, 11 goli nie zrobią, 2 winy według mnie zrobią, 3 występy zrobią, czy zrobią czyste konto? Jak zrobią to na GTA... A, zrobili czyste konto, okej. No to już jest zaliczone, tak? Czyli tak naprawdę brakuje mu jednego występu, jednego wina i on dostaje ocenę 91. No i ta karta na pewno też skoczy z tych 53 tysięcy. Lees-Melou, brakuje jednego wina, brakuje jednego występu. Na Lille bym sobie odpuścił. Na Lorient jak najbardziej mogą to zrobić. Tym bardziej, że no oni całkiem nieźle sobie ogólnie poczynają. To jest SBC, SBC, SBC. Wszyscy inni są. A, jeszcze został Andre. No i Andre gra na Lille. Tak, też brakuje jeden występ, jeden występ, jeden win. I pamiętajcie, że ten Andre pierwszy upgrade z 86 dostaje do 88 i ewentualnie z 88 do 89. On w tym momencie kosztuje 15 tysięcy, czyli tyle co karta plus minus 88, ale ma szansę na 89, o ile Lille wygra swój mecz, tak?
No i to w sumie tyle, na czym według mnie będzie najłatwiej pohandlować w tym momencie. Po prostu śledźcie rynek. Najlepsze ceny zwykle o godzinie 18 występuje panika, po meczach występuje panika, przed meczami, w trakcie. Właściwie każdy moment jest dobry, żeby obserwować rynek. Pamiętajcie, wróćcie sobie, proponuję, żeby wrócić sobie do momentu, jak Wam pokazywałem, jak ustalać widełki na poszczególne karty, zwłaszcza te dolne widełki, tak, żeby spotykać, no bo górne ustawiacie według rynku, ale dolne zawsze ustawia się tak samo. Więc polecam sobie to przypomnieć, bo może Wam się to bardzo przydać. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam sobie łapki w górę, do zostawienia suba, do wpadania na mojego Twitcha, bo dzisiaj rozpoczynamy ten challenge. Będzie ciężko. Na start zrobimy opening. Mam zostawione tak, piki za elitę za ten tydzień. Do tego zrobiłem piki 83+, do tego mamy zostawione paczki 20 razy 84, 10 razy 85 i tak dalej, więc będzie gruby opening. Więc serdecznie zapraszam w okolicach 23, 23:30 na mojego Twitcha. A na dzisiaj to wszystko i słyszymy się niedługo, a na Twitchu już dzisiaj. Na razie.